Cześć, witajcie, witam wszystkich. Mamy małą przerwę w pracy, bo popadało, więc, więc jest czas, żeby chwilkę nagrać. Chciałbym się podzielić z wami moimi przemyśleniami, bo dzisiaj e, dzwoniłem, czy też jeździłem do różnych punktów skupu. No jak wiecie, ceny na Matifie idą do góry. No ale nasze skupy niechętnie, można powiedzieć nieśmiało podnoszą jeszcze te ceny, ale no ale miejmy nadzieję, że, że się, no że, że, no że kurwa, no że te ceny podniosą, bo dzwoniąc od jednego skupu do drugiego, to rozbieżność mamy nawet sto złotych na tonie, no jest to znacząca różnica. Dalej, no ale niestety tym, tym nic, nic z tym nie zrobimy. No i teraz pytanie moje takie dla was, do was. Co, co myślicie? Sprzedajecie zboże czy nie? No, jest, w jednym ze skupów jest najwyższa cena, jaką dzisiaj mi zaoferowano, to jest osiemset złotych za pszenżyto, tam tysiąc z haczykiem za, za pszenicę. No i, no i, no i co? No i nie jest to cena na pewno, która by mnie zadowalała, ale jest to cena, która w ostateczności mogłaby być zaakceptowana, bo gdzieś tam po przeliczeniu kosztów, no przynajmniej by człowiek nie dołożył do całego tego interesu. Dalej, jak wiecie, no wiecie, myślę, że większość z nas się e, nauczyła doświadczeniem z poprzedniego roku, żeby niekoniecznie słuchać tego, co nasi rządzący mówią w telewizji. No i tak niby piętnastego września ma być zniesiony zakaz dla zbóż z Ukrainy. No nasi rządzący twierdzą stanowczo, że nie, ni chuja nie będzie zniesiony. Że my, jeżeli Unia zniesie, no to my dalej będziemy podtrzymywać ten zakaz. No i myślę, że doświadczeniami z zeszłego roku, no, jesteśmy nauczeni, drodzy rolnicy, żeby przynajmniej brać lekką poprawkę na to, co nam mówią, prawda? No bo jeżeli zboże wjedzie, no to nie ma co liczyć na dalsze podwyżki cen. No jeżeli, jeżeli nie wjedzie, no to, no to wtedy, jeżeli zboże nie wjedzie, no to, no to wtedy możliwe, że będą. No ale jak będzie po tym piętnastym, no to nie wiadomo, tak?
No ja uważam, uważam, no zresztą nam też nie ma się co sugerować, nikt nie jest w tym temacie mądry, bo według mnie no to każdy robi tak, jak uważa sam. Ja osiemdziesiąt procent tego, co co skoszę, sprzedaję teraz, bo, bo cena, mówię, jest, nie jest dobra, ale jest akceptowalna, więc lepiej nie dołożyć nic lub troszkę zarobić, jak potem będzie problem. A resztę to, no to zobaczymy, no, jak to, jak to będzie się sytuacja, jak sytuacja będzie się e, rozwijała. Dalej też taki temat odnośnie nawozów, kupna nawozów. No ja już zaopatrzyłem się na cały azot na przyszły sezon. Nie wiem jak wy. No, jeżeli spełni się scenariusz optymistyczny, no daj Boże, życzę tego każdemu. Sobie zresztą też, że zboża zdrożeją, no to umówmy się, producenci nawozów też wiedzą, ile zboża kosztuje. No i nagle może stać się tak, że cena gazu znacznie wzrośnie, no i cena nawozu też. Także oczywiście to jest z ironią, bo nie wiem, w górę to z dnia na dzień nawozy drożały o kilkaset złotych, a w dół to już jest tak niechętnie. Także no, uważam, że teraz jest dobry moment. Kupiłem salę e, R S M w cenie w cenie tysiąc sto trzydzieści bodajże netto chyba. Także uważam, że to też cena nie jest jakaś mega zadowalająca, ale jest akceptowalna, żeby jakoś w przyszłym roku dalej ciągnąć tą produkcję. No. Myślę, że, że na dniach się wszystko okaże. No ja uważam, że w żniwa dobrze by było sprzedać. Po tej cenie osiemset złotych to, to niech już i tak będzie, no bo jak nagle się okaże, że, że będzie wjazd zboża z Ukrainy, no to możemy zapomnieć o jakichkolwiek podwyżkach. To jest raz, spadki będą stuprocentowe, a co niektórzy pewnie i będą mieli problem ze sprzedażą, tak jak w tym roku, także no, sami wiecie, jak to wyglądało. Cóż mogę powiedzieć dalej na ten temat, co o tym myślę? No, myślę, że jest to spowodowane tym, że mamy napiętą sytuację na wschodniej granicy, ceny na Matifie wzrastają, tak, umowa zbożowa została przez Rosjan zerwana. No i to wszystko skutkuje tym, że ceny rosną, ale jak długo będą rosły, do jakiego poziomu będą rosły, no to też nie wiadomo. Jak to się przełoży na ceny w skupach, to przede wszystkim. To też nie wiadomo, no bo każdy chce zarobić jak najwięcej. Skupy chcą odbić straty z zeszłego roku. A rolnicy też chcą zarobić, bo kupili drogie nawozy. No i, no i taka to jest sytuacja. No. Pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że będziecie wypowiadać się na ten temat. Co o tym sądzicie? Powiedzcie, piszcie w komentarzach. Zapraszam Was do subskrybowania kanału i dzielcie się swoimi opiniami razem ze mną. Co o tym sądzicie, jak to widzicie. Pozdrawiam Was, hej!